Cześć, z tej strony TopPlays C S G O. Pokażę wam, jak pobrać demko i wysłać je do nas w celu wzięcia udziału w konkursie o Paysafe karta, którego wartość jest zajebiście duża, czyli dwadzieścia złociszy. Wchodzimy w twoje mecze, a następnie pobieramy mecz. Gdy już to zrobimy, przechodzimy do zakładki pobrane. Tam znajduje się mecz z naszą przepiękną akcją. Teraz przechodzimy do folderu, gdzie mamy zapisanego Counter Strike'a. Przypadkiem proszę się nie śmiać z mojego Windowsa X P, bo jest warty groby hajs.
Do rzeczy, wchodzimy w folder Steam, następnie w Steam Apps, klikamy w folder Common, a następnie w Counter-Strike Global Offensive.
Wchodzimy w folder C S G O.
Teraz wchodzimy w folder Replays i mamy tam dwa pliki, plik info i plik dem. Obydwa pliki wysyłacie do nas na adres mailowy topplays małpa spoko kropka p l.
Idź się umyj, boś paskudna.